Moje życie wygląda dosłownie tak, jak ja tego chcę. Ja zawsze robię to, co kocham, a moje życie kocha mnie. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety. Odnoszę sukcesy każdego dnia. Odnoszę sukcesy we wszystkim, co robię. Ogarnia mnie poczucie dumy, zawsze za wszystko jestem wdzięczny sobie. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety. Odnoszę sukcesy z taką łatwością, z jaką oddycham niezmiennie. Osiągam wszystko, czego zapragnę. Moje myśli przepełnione są bogactwem codziennie. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety. Wizja bogactwa jest ze mną nieustannie. Pieniądze płyną do mnie szeroką rzeką. Z dnia na dzień mam coraz więcej powodów do radości i ogromnej wdzięczności. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety. Odnoszę sukcesy każdego dnia, odnoszę. Jestem we właściwym miejscu i czasie. Moja intuicja podpowiada mi najlepsze rozwiązania. Wszystkie moje pomysły mają klasę. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety. W moim życiu króluje dobrobyt. Otaczają mnie radość, szacunek, miłość i szczęście. Potrafię cieszyć się z moich sukcesów. Wiem, że mam głowę do interesów. Ja jestem prawdziwym mężczyzną, ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety, jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety.
W moim życiu króluje dobrobyt. Otaczają mnie radość, szacunek, miłość i szczęście. Potrafię cieszyć się z moich sukcesów. Wiem, że mam głowę do interesów. Ja jestem prawdziwym mężczyzną. Ja jestem mężczyzną sukcesu. Jestem marzeniem każdej kobiety. Jestem bogaty, zaradny, opiekuńczy. Takie są moje atuty i zalety.